No, te rzeczy zahaczały o molestowanie, więc
Ale ty też potrafiłaś o tym powiedzieć mamie, nauczycielom.
nie. Nie, nie, nie. To są rzeczy, które po latach dopiero byłam w stanie powiedzieć. Mm. No to było wiadomo, że dokuczanie. Była taka sytuacja na przykład na treningu, że no różne są techniki, tak, na judo i to są techniki i duszenia, i dźwigni w parterze. I na przykład jak on mnie przyduszał, przyduszał i odklepuje się, tak, żeby już, że już dziękuję, zaraz odpłynę, tak?
No tak, tak, tak.
No to on na przykład nie przestawał i miałam całą siną szyję, taką fioletową. Moja mama pytała, co się dzieje i naprawdę bałam się jej powiedzieć. I jak w końcu jakoś się ona dowiedziała, że tam jest tak bardzo źle, to po prostu ja też przestałam trenować. No ale była taka sytuacja, że on się umówił ze mną po szkole, a ja się bałam po prostu nie spotkać. I wtedy pamiętam, że wsadził mi rękę w majtki i mnie y, zaczął całować. Mm, no, no ale uciekłam. A potem się na mnie mścił na obozie, że tak zrobiłam. No i co mam ci powiedzieć, że mnie przeprosił po latach i że jest okej. W pewien sposób okej. Nie podałam mu ręki i powiedziałam, że no nie, jakby no, że przyjmuję przeprosiny.